No siemanko, witajcie, witajcie, witajcie we Flatoucie. Tak jak obiecywałem, tak jak mówiłem, tak jak wiedziałem, że to zrobię, to to zrobiłem. Flatout. Wiecie, ile ta gra ma lat? 13. I jest mi bardzo bliska. Wiele razy w nią grałem, naprawdę wiele razy. I w tą, i w drugą część, i w Ultimate Carnage. Ale to będzie kiedyś. Teraz jedynka. Tworzymy profil. Zapomniałem. No tak, trzeba tutaj, jak na konsoli, wybrać literki i spróbujemy zmieścić cały mój nick. U, I, S, T. Nie, nie da się. To będzie skrótowo, będzie Vern. Ach, cholera. Dobra. Dam. Oczywiście facet. Sterowanie profesjonalne. I przede wszystkim musimy ściszyć muzykę, bo żeby się nam nikt nie dowalił do tego, żeby nam YouTube nie skasowały tutaj filmu, bo by było szkoda.
Time has come, the waiting's gone. The one you wanted is the one that's done. The time is over and the counting stops. Your heart is beating like a bullet shot. The boredom stops, your pulse is up.
Troszkę podkręcimy efekt Dopplera.
You love the rush, you're gonna slam it shut. You're in the moment and it's time to shout that you join your ride and now you're flying flat out.
Tak, jak najbardziej. Tak, wszystko jest na full. Dobrze, tak. Dobra, gitara, jedziemy. Ja tą serię będę prowadził w taki sposób, że ja będę pokazywał tylko i wyłącznie wyścigi tylko i wyłącznie jeden raz. Bo w przypadku Flatouta tego nie ma sensu cały czas po prostu pokazywać jakiegoś wyścigu ileś tam razy, aż zdobędę złoto. Będę się oczywiście starał jak najbardziej, żeby wygrać wszystkie wyścigi, żeby mieć złoto, ale dobra, umówmy się tak, będę kończył każdy wyścig na podium. Jeżeli ukończę jakiś wyścig na podium, nie wracam do niego, przynajmniej nie w materiale. Zaczynamy.
Zacznij karierę. Co mamy do wyboru? Mamy jakieś pierdzidełko typu Pepper. Mamy jakiegoś takiego dużego Fiata o nazwie Blocker. Mamy Grindera, który wygląda już bardziej sensownie, jak taki, powiedzmy, muscle car. Jest Blockhead, który przypomina w sumie, jest podobny w sumie do niczego. Jest Bullet. Jest Bullet, który wygląda masywnie i z tego, co widzę, jest najcięższy i najmocniejszy. Myślę tak, czy wydać wszystkie pieniądze na Bulleta, czy wydać mniej na jakiegoś innego woza i go... A co ja stuninguję za 200 czy 500 dolców? Bierzemy Bulleta! Bullet i do przodu. Go race. Mamy tak, będziemy mieli trzy grupy wyścigów: brązowe, srebrne i złote, a także bonusowe. W bonusowych mamy te konkurencje takie typowe dla serii Flatout, czyli ragdoll jak się masz, czyli skok w dal, skok wzwyż, rzutki, kręgle, bullseye i rzucanie w klauna. Cokolwiek. Ponadto będą trzy areny Demolition Derby i będą trzy trasy specjalne. Ósemka, Speedway i Crash Alley. Crash Alley jest tak przegięte, że no, że masakra. Dobra. Brązowe. Jedziemy. Pierwszy wyścig. No to ogień. Troszkę się z nimi pozderzamy. O. Taka kamera jest dużo bardziej przyjemna. Tak. Które miejsce? Szóste. Dobra. Wiecie co? Poczekajcie chwilę. Strasznie głośno jest te auta. Nie słyszę, nie chcę krzyczeć. O, od razu lepiej. Teraz przypierdzielimy mu. I to jest najlepsze w tej grze, że można komuś bezkarnie przywalić i wiele się tobie nie dzieje. Jemu też, ale najważniejsze, że tobie się nie dzieje wiele. Dobra, jedziemy. Oczywiście prędkość jest w milach na godzinę, bo tutaj nie można jeszcze w pierwszej części ustawić kilometrów na godzinę. No, ale myślę, że to nie jest jakiś tam wielki problem. Po prostu trzeba sobie pomnożyć prędkość auta razy 1,6 i już mamy kilometry na godzinę, więc łatwo policzyć, że jak cisnę 100 mil na godzinę, to jest 160 km na godzinę, plus jakieś tam ułamki, no ale nieważne. Okej, uciekamy im. Może troszeczkę rozwalimy, żeby mieć więcej nitro. Tak. I jedziemy.
Trzeba uważać, bo tutaj, mimo że to jest gra stara, ma bardzo dobrą fizykę jazdy i wszystko się zachowuje wręcz fenomenalnie. O, i o tym mówiłem, ragdoll, czyli efekt szmacianej lalki. Dość zachowany wiernie. Reset pod R. Trzeba szybko spieprzać, żeby nam nikt nie przypieprzył. Tak. I teraz szybko, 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 bo ten gościu strasznie bardzo zwolnił. Strasznie bardzo zwolnił. No zwolnił po prostu mocno. Przywalimy mu, sobie zebrać troszeczkę nitro i odjeżdżamy. Można się obejrzeć B, tak. Przycisk B jest odpowiedzialny za oglądanie się. Najlepiej się oglądać jak najczęściej, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać. O, i ciekawy motyw, jak się rozpada nam auto, to nie jest jakaś tam byle tekstura, tylko ewidentnie widać, że to jest normalnie zbudowane wnętrze samochodu, w tym przypadku komory silnika. O, zobaczcie, tam wiatrak się kręci, widać chłodnicę, widać cały blok silnika, jakiś tam akumulator chyba też tam jest gdzieś, jest tam z prawej strony, czy jak patrzę się to z mojej lewej. A ten co tutaj chce? A, to jest blockhead, no tak. Myślałem, blockhead to będzie główkował tak, żeby mnie zblokować. Ale... A, jeszcze jedno okrążenie, myślałem, że to już, dobra. No to jedziemy. Oczywiście z każdym uderzeniem auto się psuje, jakby nie było, i wizualnie, i mechanicznie, co można odczuć, jak się jedzie. Zresztą widać też po oponach, bo są strasznie już scentrowane, ale czuć też, jak się jedzie, że trzeba czasem zakładać kontry na auto, bo może powieść nas nie w to miejsce, gdzie byśmy chcieli, a w dodatku gdyby za mocno skręcić w jakąś stronę, potem ciężko jest się wyratować, więc trzeba z wyczuciem zarówno kontrować w przeciwną stronę, jak i skręcać w tą, którą musimy jechać. Troszeczkę sobie użyjemy nitra, żeby tam odskoczyć od tego auta za nami. Jesteśmy na przedostatnim nawrocie. Tak, przedostatnim nawrocie. Nie, nie możemy się mu dać. Gdzie on jest tutaj? Dobra. Teraz tylko przedostatni zakręt. Ciasno go wziąć, żeby nas tu nie wyprzedził. Powiem wam tak, boty w tej grze są mocne i są chamskie. Oni się nie pierdzielą w tańcu, oni po prostu wjeżdżają ci w dupę i nawet jeśli oni by mieli nie ukończyć wyścigu przed tobą, to chodzi po prostu o to, żeby cię wyprzedzić, tak widzicie. Tak to wygląda. No i dobra, i mamy bullet, blockhead, bullet, blockhead, bullet.
No nieważne dalej. No i możemy sobie obejrzeć tutaj replay, no ale myślę, że jeżeli nie zrobię czegoś wyjątkowego, to nie będzie potrzebne oglądanie tego replayu. No i pierwsze miejsce, 1000 dolców, odblokowaliśmy nową trasę, tutaj bonusy za zniszczenia. Nie bardzo się starałem jakoś wjeżdżać w różne przeszkody, to też nie ma tego dużo. No, 50 dolców to jest zawsze coś. Myślę, że możemy lekko stuningować nasze auto. Troszkę odchudzimy. Damy mu kapkę lepsze opony. Dajmy mu wydech i cały układ wydechowy. Sprzęgło nie. Dobra, na razie sobie odpuścimy. Lepiej mieć jakieś tam grosze w zanadrzu. Drugi wyścig, Woodland Havoc, czyli pierwsza trasa szutrowa we Flatoucie. Jedziemy. Jedynie prosta startowa jest asfaltowa, reszta jest jechać, bo strasznie hałasują. A dzięki temu ja będę lepiej słyszał siebie samego. Chyba że jeszcze troszeczkę bym ściszył dźwięki te wszystkie oprócz muzyki. Bo gra strasznie jest głośno, tak generalnie. Dobra, udało się. No średnio się udało. Ty, Pepper, wypadł. O, widzicie, już coś jest nie tak, bo już mi go stawia bokiem, mimo że to jest shooter i ja raczej powinienem się spodziewać, że będzie go stawiać bokiem, to jakoś go stawia bokiem za mocno. Okej, oni jadą naokoło, ja użyję skrótu i jestem pierwszy. No i dobra. Dobra, udało się. Tu jest taki nawrót, pół nawrót, że właściwie bym rzekł. Nie, jeszcze troszeczkę mniej, strasznie. Tak. I jedziemy. O, od razu lepiej. Tutaj zetniemy tą wieżyczkę. Zawsze to jest trochę nitra, a to jest trochę dużo, bo nadaje. I drugie okrążenie. Ile tu? 4 jest, a myślałem, że 3. To by była szybka piłka, ale 4 to już jest, już się chwilkę jedzie. Więc tak powiem. Powiem wam tak, jeśli chodzi o flatouta, mimo wszystko lepiej jest się trzymać trasy niż jakichś tam poboczy. Ponieważ pobocza w tej grze są zbudowane tak, że kojarzycie te wszystkie Land Rovery, Jeepy Wranglery, one też by miały problemy w pokonywaniu ich płynnie. A takie auta, które są powiedzmy ze złomowiska w większości, ale z zacięciem lekkim wyścigowym, one sobie tym bardziej na nich nie dadzą rady. To też dobra rada od wujka Vernquista, trzymać się tych cholernych tras i nie wjeżdżać w te cholerne reklamy.
Oczywiście. Zahaczyłem o słup, zahaczyłem o gościa. Mam już trochę zniszczone auto i jestem czwarty, a już drugi, dobra. Dobra, gonimy go. Może się uda. Trzymajcie kciuki, jedziemy dalej. Bullet. Powiem wam, mi on przypomina takiego muscle cara Plymoutha Hemicuda. Wiecie, kojarzycie, taki po prostu amerykański muscle car, motherfucker i tego typu samochód. Też takie ma właśnie, że wygląda na taki strasznie wysoko zawieszony, strasznie ma taką, może nie dużą, ale ma taką długą dupę i długi przód i tak się buja strasznie w trakcie jazdy, w trakcie przyspieszania. I tutaj zauważam pewne podobieństwa do Plymoutha i Plymoutha, nie pamiętam, jak to się wymawia. W każdym razie myślę, że kto kumaty, ten wie, o co chodzi. Wrzucę w tagach Plymoutha, to myślę, że jak ktoś będzie chciał znaleźć to auto, to też znajdzie referencję do mojego filmu. A przy okazji jeszcze mogę dać w karcie link do jakiejś grafiki tego auta, żeby wam pokazać, jaki to jest model, o jaki model mi chodzi. No myślę, że kojarzycie tam, to jest bodajże rocznik 70, 72, coś w tym stylu. No taki właśnie muscle car typowy. I z tym mi się właśnie kojarzy. A ten przede mną to jest chyba Grinder tutaj w grze, a w realu on mi przypomina, Boże słodki, co mi przypomina to auto, jakie prawdziwe. Jest taki muscle car, on zazwyczaj jest z takim wielkim tylnym skrzydłem. To był nie... Ech, fuck, no i przegrałem, dobra, trudno. Nie, nie przegrałem. Nie przegrałem. Jest, udało się. Mimo wszystko. On mi przypomina, Boże święty, nie Dodge'a Chargera, bo Dodge Charger wygląda zupełnie inaczej. Może można by się pewnych podobieństw też dopatrzeć, ale Grinder mi przypomina, no nie przypomnę sobie. To był Dodge. On miał wersję bodajże jakąś taką Super Wing czy coś takiego. Nie wiem, znajdę, też wam wrzucę w adnotację odnośnie tego Grindera. W tym momencie powinniście mieć tą kartę w prawym górnym rogu i tam będzie Grinder, odnośnik do tego auta, który mi się wydaje, że jest protoplastą flatoutowego Grindera. Dobra, no jakiś tutaj powiedzmy pierwszy tuning, troszeczkę zwiększmy moc, lekko zawieszenie wzmocnijmy i tutaj sprzęgło i koło zamachowe.
Myślę, że możemy tak wyruszyć na Brad's Pit Crash, czyli plac budowy. Na placu budowy można zgarnąć bardzo dużo nitra. Nie, nie tego youtubera. Chociaż nie byłoby źle. Ale nie. Dużo jest takich właśnie sypek, takich właśnie taśm, jakby na których można jakieś materiały przetransportować na terenie na przykład właśnie kamieniołomu, placu budowy, etc., etc. I za nie jest bardzo dużo nitro, a nitro jest zawsze w cenie, więc myślę, że spoko. I tak. I powiem wam, że jeśli ona się, miałem mówić, a propos tych opon, które są na niektórych zakrętach jako takie barierki powiedzmy, one są zniszczalne jak najbardziej i jak będę miał troszkę więcej miejsca, na przykład tutaj wam pokażę, każda opona w tych barierkach ma swoją fizykę. No i dobra, niepotrzebnie wcisnąłem dwa razy reset i mnie wywaliło na sam koniec stawki. Ty Pepper, wypierdzielaj. Jedziemy. To jest blocker czy blockhead? Nigdy nie pamiętam. No weź się przesuń. Kuźwa. Dobra. Udało się, że mnie nie odwróciło tyłem do przodu. No tak, zrzućcie. Dobrze. Nie, niedobrze. Teraz dobrze. Niedobrze. Hamuj. Jezus. Powiem wam, czasami jazda tymi samochodami to jest katorga, mordęga i wymyślcie sobie jeszcze coś. W każdym razie, no tak to wygląda. Dobra. Okej. Nie, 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 co ty robisz? Ty kretynie zasrany. No i oczywiście jeszcze jestem out of track. No tak, jasne, jasne. No i pięknie. Tak, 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 tak. Który jestem ostatni, no pewnie. Dobra, teraz próbujemy ich dopaść. No oczywiście Pepper to ma jakieś tam prędkości zabójczo śmieszne. Chociaż tu jest drugi Pepper i on już jest na trzecim miejscu, więc tak nie ma co strasznie się podśmiechiwać z niego. Ale troszkę można. No jak się pchają, powiem wam, mimo tego, że to są dużo lżejsze auta ode mnie, to jednak siła przebicia, no wiadomo, masa razy prędkość równa się pęd, więc nic dziwnego, że mają siłę się ze mną przepychać, ale myślę, że jakbym się w nich z odpowiednio dużą prędkością, pomyślałem, że pominę punkt kontrolny, jak się w nich z odpowiednio dużą, dużą prędkością wpierdzielimy, to myślę, że Damy radę. O, na przykład właśnie teraz tutaj pojechaliśmy ich zwyczajnie na siłę i wystarczyło, żeby wygrać, więc mimo dwukrotnego pobytu na ostatniej pozycji ostatecznie wyszedłem na prowadzenie, ale powiem wam, że dzięki temu te wyścigi są troszeczkę bardziej intensywne i przez to ciekawsze i też ja mam o czym gadać, bo wiadomo, raczej powinienem móc mieć o czym gadać. Dobra, zrobimy jeszcze ten wyścig i myślę, że na dzisiaj wystarczy, jeśli chodzi o Flatouta. Dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej grze, jak wam się podoba, czy graliście w nią, czy chcielibyście w nią zagrać, jakie macie z nią wspomnienia, jeśli jakieś macie. No i generalnie, jeżeli spodoba wam się ten film, to nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, jeśli chodzi o moje działalności na YouTubach i nie tylko, to po pierwsze subskrybujcie mój kanał, a po drugie wchodźcie na Insta, na fanpage i na Snapchata też możecie, bo czasem na Snapchata też coś wrzucam. Żeby być na bieżąco, będziecie wiedzieli, co ja takiego tutaj robię. Tak. I powiem wam tak, jeśli chodzi o Flatouta, myślałem o robieniu intra do Flatouta, ale wyszedłem z założenia, że to nie ma sensu, że to nie będzie aż tak długa seria, przynajmniej jeśli chodzi o pierwszą część, więc uznałem, że jako pierwszy odcinek z danej części Flatouta będę po prostu wrzucał intro, to oryginalne, które jest w grze, a później będzie po prostu każdy kolejny odcinek będzie powitaniem przeze mnie was z menu głównego, czy też z menu wyboru wyścigu i myślę, że to będzie optymalne rozwiązanie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Naprawdę jestem ciekawy waszej opinii. Czekam na komentarze. Pozdro Elo 600. <laughs> Dobra, my to pitu pitu, a akurat mamy drugie okrążenie już. Trochę odstawiłem. Nie wiem czy... A, wy będziecie widzieć, bo będziecie mieli po kamerkę. Ja mam podgląd tutaj w lewym dolnym rogu i mi tak rożkiem kamera zahacza o minimapkę. Natomiast wy macie ją, o ile dobrze pamiętam, po prawej będziecie mieli chyba, o ile się mi coś nie skiepści w renderingu, po prawej stronie na środku ekranu, czyli między prędkościomierzem a informacją o pozycji i okrążeniach. Więc myślę, że to tak będzie wyglądało. Dobra, ostatni wyścig sobie zrobimy tak na spokojnie, czyli z dużą przewagą. Taki nudny wyścig jeden może być. Poprzednie trzy były dość intensywne, szczególnie ten ostatni, gdzie dwa razy straciłem prowadzenie, wręcz dość powiedzieć, straciłem prowadzenie. Przepraszam, byłem na ostatniej pozycji, więc to nie są jakieś tam byle rzeczy. Dobra.
Powiem wam, że tutaj są te trasy. W dwójce chyba aż tak nie są, albo auta mają większą siłę przebicia, ale tutaj w jedynce trasy są tak naszpikowane przeszkodami, różne właśnie tam jakieś kłody leżące jedne na drugich, takie kubki kłód, drzewa rosnące blisko drogi, te naczepy takie z wyskoczniami. Czasem się opłaca na te wyskocznie jeździć, ale trzeba po pierwsze dobrze wymierzyć, a po drugie mieć duży zapas w razie czego, jakby się coś, nie daj Boże, tfu, stało. Na tych ścianach lepiej nie robić wall ride'ów, bo można wylecieć w powietrze. Tak można nas postawić bokiem i później nas tylko siła odśrodkowa, która tutaj oczywiście działa, wyrzuci poza trasę. A tutaj spróbujemy skoczyć, tak jak w tym drugim wyścigu była taka jedna skocznia z kłód ułożonych koło naczepy. No dziwnym trafem akurat można przez nie wyskoczyć. No nie wiem, fascynujące. Ta skocznia się przydaje do tej trasy, której prowadzi kiedyś podjedziemy, no, prowadzi tam dalej. No i tutaj powiem tak, no to jest dość prosty wyścig, szybko wszedłem na prowadzenie i na szczęście nie zlamiłem mimo ciągłego gadania, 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 jeszcze raz gadania. Dojeżdżamy do mety i jeszcze tutaj sobie skrócimy. Tak, Sławuś, na pewno skrócisz. O, teraz. Ach, lekka lamerka nie zaszkodzi. Dzięki temu, chociaż końcówka była z odrobinę wyższym ciśnieniem. No i dobra, bullet, blockhead, reszta mnie nie interesuje, wychodzi. Dobra, 4 wyścigi, 4 zwycięstwa. One shot, one kill. No, udało się. Chociaż tym trzecim wyścigiem naprawdę myślałem, że będzie słabo. Dobra, tuning auta zostawimy sobie na następny odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nie zapominajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach, jeśli chcecie być na bieżąco i o komentarzach, co sądzicie. I tak jak mówiłem, jeżeli macie jakieś wspomnienia związane z Flatoutem, z serią, to dawajcie znać. A tymczasem do zobaczenia przy najbliższej okazji. Szerokości i jak najmniej pogiętej blachy, bo tutaj blacha się gnie mocno i trzeba po prostu uważać. A jak nie, to wiecie, wyklepie się, nie? Kierowniku, wyklepie się. Dobra. Kończę. Na razie, cześć. Siemanko.